Witajcie w szóstym odcinku z serii Pomysł na wakacyjny biznes. Nazywam się Pedro Rei i przychodzę do Was z kolejną propozycją na biznes, który możecie rozpocząć już w wakacje. W większości przypadków pomysły na biznes, które dla Was przygotowuję, możecie przebudować i kontynuować je po sezonie wakacyjnym. Dzisiejszy pomysł nazwałem Technik Prac Ogrodowych. Będzie to coś nowego na tym kanale i mam nadzieję, że zainspiruje Cię do działania. Sam tytuł tego filmu powinien Ci dać wskazówkę, w którą stronę będę podążał podczas tego filmu. Jeżeli jesteś osobą, która lubi pracę na świeżym powietrzu, to ten pomysł na wakacyjny biznes jest właśnie dla Ciebie. Jeżeli nie lubisz tego typu prac, to polecam Ci posłuchać tego pomysłu na wakacyjny biznes jako inspiracji na przyszłość. Może dzięki temu wpadniesz na swój własny pomysł na biznes, tyle że w nieco innej branży. Realizacja tego pomysłu na biznes nie wymaga od Ciebie żadnych certyfikatów. Jeżeli posiadasz prawo jazdy, będzie to dla Ciebie nieco pomocne. Nie jest to jednak niezbędne. Byłoby to jedynie dodatkowym atutem. Większość prac powinieneś móc zrealizować osobiście. Jednak posiadanie wspólnika lub zatrudnienie pomocnika otworzyłoby przed Tobą wiele możliwości i duże zlecenia. Chcę opowiedzieć o tych wszystkich rzeczach już na samym początku. Szanuję Twój czas i nie chcę, abyś słuchał o pomyśle na biznes, który kompletnie nie będzie do Ciebie pasował. Jeżeli chodzi o podstawowe informacje o pomyśle na biznes, to tyle. Przejdźmy do konkretów. Dla kogo ten pomysł na biznes będzie idealny? Dla każdej osoby, która uwielbia pracę na świeżym powietrzu, pracę w ogrodzie i budowanie konstrukcji z drewna. Sam pomysł na biznes zakłada wykonywanie technicznych prac w ogrodach. Nie mam tutaj na myśli pielenia grządek i tego typu rzeczy. Chociaż jeżeli lubisz to, możesz świadczyć te usługi dodatkowo. Mam jednak na myśli tworzenie projektów i realizację tych projektów od bardziej technicznej strony. Pierwszą częścią tego biznesu będzie projektowanie nowych koncepcji dla ogrodów. Cały proces wygląda dość prosto. Widzisz ogród, najczęściej taki, który wymaga przebudowy i zaplanowania wszystkiego od początku do końca. Przygotowujesz koncepcję, projekt i plan działania. Następnie tworzysz całą listę materiałów, kosztorys i uśredniony czas realizacji. Przedstawiasz wszystko klientowi i zaczynasz działać. Poza projektowaniem ogrodu zajmujesz się również technicznymi aspektami i nowoczesnymi usprawnieniami.
Jakie są przykładowe zadania, które mógłbyś wykonywać? Stawianie drewnianych pergoli i ławek, budowanie ścieżek z bruku i drewna, budowanie tarasów, a nawet basenu i ogradzanie działki palisadą. Te wszystkie czynności są częścią tego pomysłu. Dodatkowo cały pomysł na biznes możesz urozmaicić, wprowadzając innowacyjne rozwiązania i pomysły szyte na miarę XXI wieku. Co mam na myśli? Chodzi mi o automatyzację wielu procesów zachodzących w ogrodzie, które dotychczas potrzebowały ingerencji człowieka. Czyszczenie basenu, podlewanie o stałych godzinach, zarządzanie dostępem światła słonecznego poprzez odsłanianie i zasłanianie wybranych obszarów w ogrodzie. To wszystko przez wygodną aplikację w telefonie, której może używać nasz klient, będąc na drugim krańcu świata. Zapytasz jak? Z wykorzystaniem internetu oczywiście. To bardzo proste rozwiązanie, które jest gotowe i wystarczy je zaimplementować. Jeżeli jednak nie chcesz wchodzić w tak zaawansowane technologicznie rozwiązania, możesz skupić się jedynie na prostych czynnościach technicznych. Te czynności będą wymagały od Ciebie jedynie poskładania w odpowiednim miejscu drewnianych elementów konstrukcji, które zostały zamówione przez klienta. Do czynności, które wykonuje technik prac ogrodniczych, należą również przygotowanie podłoża pod nasady, sadzenie roślin i drzew oraz malowanie i konserwacja wszystkich elementów drewnianych i metalowych. Napisz mi poniżej w komentarzu, czy jest coś, czym urozmaiciłbyś ten pomysł na biznes. Wakacyjny pomysł na biznes nie zawsze musi kończyć się w wakacje. Czy rozważyłbyś prowadzenie takiego biznesu w okresie wiosennym lub jesiennym? I co najważniejsze, czy podoba Ci się ten pomysł na biznes? Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę pod tym filmem. To już szósty film z serii Pomysł na wakacyjny biznes. Kolejne pomysły pojawią się już wkrótce. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych propozycji, subskrybuj mój kanał i wciśnij dzwoneczek. Ok, przejdźmy do kolejnego punktu. Od czego zacząć planowanie tego biznesu? Planowanie tego biznesu zacznijmy od zaplanowania zakresu prac, którymi chcesz się zajmować. To zrozumiałe, że naszą mocną stroną nie będą wszystkie czynności, które można wykonywać przy pracach ogrodniczych. Ustalenie listy zadań, których realizacji chcemy się podjąć, będzie pomocne w przyszłości.
W sytuacji, gdy pojawi się klient, który zapragnie wykonać projekt nieco wykraczający poza zakres naszych umiejętności, warto skorzystać z delegacji zadań. Czym tak właściwie jest delegowanie zadań? Na podstawie tego, co wypiszesz, na przykład na kartce papieru jako zakres prac, których się podejmiesz, zrób również listę, która będzie odwrotnością tego, co napiszesz. Napisz wszystkie czynności, których na pewno się nie podejmiesz. Mając listę takich czynności, będziesz mógł zlokalizować obszary, w których konieczne będzie nawiązanie współpracy z innymi firmami. Delegacja zadań polega na oddaniu możliwości wykonania części prac zewnętrznej firmie. Dzięki temu zarabiamy na wykonanej pracy i oddajemy część swojego wynagrodzenia firmie, która podejmie się wykonywania czynności, których nie lubimy lub po prostu nie potrafimy wykonać. Dzięki delegowaniu zadań możemy podejmować się realizacji większych projektów. Dlaczego jest to ważne? Czasami może zdarzyć się klient, który będzie oczekiwał wykonania wszystkich prac przez jedną firmę. W takiej sytuacji rozliczenie pomiędzy podwykonawcą a Twoją firmą nie będzie na głowie inwestora. Będzie leżało po Twojej stronie. W dzisiejszych czasach udogodnienia i poszerzanie wachlarza oferty jest niezbędnym czynnikiem decydującym o przyznaniu nam zlecenia przez inwestorów. Planując taki biznes, określ obszar działania, którym jesteś zainteresowany. Być może realizacja kolejnych projektów będzie sprawiała Ci tyle radości, że nie będziesz miał oporów, aby pojechać na drugi koniec kraju, aby zrealizować kolejne zlecenie. Ważne, abyś umieścił informacje o obszarze działalności w swoich ogłoszeniach. Ostatnią rzeczą, którą musimy wykonać, jest przygotowanie listy dostawców. Zlokalizuj wszystkie hurtownie, sadowników, rolników i szkółki rolnicze, które oferują rośliny dedykowane do ogrodów. Ponadto nawiąż współpracę i zlokalizuj wszystkie stolarnie i firmy produkujące meble ogrodowe oraz konstrukcje drewniane i stalowe przeznaczone do ogrodów. Na końcu zorientuj się, gdzie w najlepszej cenie dostaniesz podstawowe narzędzia. Dobre jakościowo pędzle, impregnaty do drewna i farby to dość ważna sprawa. Jeżeli chcesz realizować zlecenia bardziej zaawansowane technologicznie, koniecznie umów się na wizytę z przedstawicielami firm informatycznych oferujących rozwiązania do inteligentnego zarządzania ogrodami poprzez aplikacje za pośrednictwem internetu.
Gdzie szukać klientów? Pierwszą rzeczą, którą polecam Ci zrobić, jest umieszczenie ogłoszeń na popularnych portalach ogłoszeniowych dostępnych w Twoim kraju. W każdym ogłoszeniu pamiętaj, aby umieścić zakres prac, których się podejmujesz oraz obszar działania. Zostaw swój numer kontaktowy, adres e-mail oraz odnośnik do strony ze swoim portfolio. Pamiętaj, że każde wykonane projekty powinny znaleźć się w Twoim portfolio. W swoim portfolio powinieneś umieścić zdjęcia i filmy z realizacji wykonanych przez Ciebie projektów. Co jeżeli nie posiadasz swojej strony internetowej? Osobiście jako alternatywę dla strony internetowej poleciłbym skorzystać z Instagrama lub Pinteresta. Kolejna opcja będzie nieco mniej popularna. Załóż swój kanał na YouTube, na którym będziesz pokazywał w formie wideowlogów, w jaki sposób powstają projekty, których realizacji się podejmujesz. Jako technik prac ogrodniczych będziesz miał możliwość zgromadzenia dość sporą publiczność na swoim kanale. Treści dotyczące tworzenia, budowania i odnawiania oraz remontów gromadzą zazwyczaj bardzo zaangażowaną i wierną publiczność na swoich kanałach. Dzięki temu, że będziesz posiadał stałą grupę docelową i przyszłych klientów ze swojego kanału na YouTube, będziesz mógł alternatywnie zarabiać z reklam umieszczonych w filmach. Do tego będziesz miał możliwość nawiązać dużo współprac partnerskich oraz polecać produkty partnerskie, których zakup przez oglądających będzie generował dla Ciebie dodatkowe źródło dochodu. Mamy też tradycyjne formy reklamy, które są obecnie w dzisiejszym świecie. Cały czas są. Są to ulotki roznoszone do skrzynek pocztowych, poczta pantoflowa oraz reklama na oklejonym samochodzie firmowym. Możliwości jest naprawdę bardzo dużo. Wszystko zależy od Ciebie, z czego skorzystasz i co jest spójne z Tobą. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten pomysł na wakacyjny biznes, koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Chcesz obejrzeć więcej filmów takich jak ten? Kliknij przycisk subskrybuj kanał, aby nie pominąć nowych filmów. Zostaw komentarz poniżej i napisz, co sądzisz o tym pomyśle. Jeżeli masz pytanie lub chcesz nawiązać współpracę, przeczytaj koniecznie pole z opisem tego filmu. Podziel się tym filmem ze znajomymi i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!